Hello, zagramy w robaczki. Mamy tutaj taką grę typu smart game dla jednego gracza od siedmiu lat. Gra może być podróżną grą. To, że jest od siedmiu lat, to wcale nie oznacza, że dorosły w nią może nie grać i czasami może się zderzyć naprawdę z problemami, które ciężko rozwiązać i trzeba nad tym troszkę pomyśleć. Gra ma bardzo proste zasady. Mamy tutaj cztery obrazki, na których mamy pokazane różnego rodzaju robaczki, natomiast tutaj pojawiają się zadania. Z lewej strony mamy zadania podzielone na cztery grupy, jak gdyby takie o, o różnym stopniu zaawansowania. Zaczynamy od startera, bo to jest najprostsze. Na naszym zdjęciu widzimy tutaj, że pierwsze zadanie polega na tym, że mamy tak zakryć wszystkie inne robaczki, żeby na, na tej głównej planszy, czyli na tych czterech kwadracikach, w ogóle było widać tylko pięć mrówek. Spróbujmy to zrobić. Mamy cztery elementy, prawda? Te elementy muszą się mieścić w tych kwadracikach, czyli możemy sobie je po prostu obracać, przykładać i tak dalej. W ten sposób, żeby odznaczyć tylko te pięć mrówek. Spróbujemy może, ja bym to zrobił w ten sposób. Muszę przyznać, że wcześniej nie układałem tego zadania i mogę mieć jakieś tam obiektywne małe problemy. Aczkolwiek zobaczymy, czy to nie lepiej w ten sposób tutaj zadziałać, żeby pozakrywać. No na pewno mam dwie mrówki. Zostało mi tu jeszcze parę innych fajnych tematów do ułożenia. Czy mi się to uda, czy to po prostu pokombinować? Słuchajcie, chyba się udało. Zobaczcie, jest pięć mrówek. Naprawdę ciekawa gra. Przede wszystkim te pierwsze zadania są bardzo proste, bo oczywiście mamy tam wszystkie takie same, ale spróbujcie ułożyć zadania, które są skomplikowane, że mamy kilka różnych innych robaczków do ułożenia. Ciężko wybrać, na której planszy ma ten robaczek się pojawić. Ciekawa gra i myślę, że każdemu może umilić wieczór albo podróż.